Witam serdecznie, kochani, spod znaku Panny w tym czytaniu kart Tarota dla Was na grudzień, na nadchodzący i ostatni miesiąc tego roku. Zaczniemy od aspektów trochę takich bardziej przyziemnych, co tam w pracy i obowiązkach Waszych będzie się działo. I no okej, widać, że będzie tego troszkę więcej do zrobienia, ale mnie to jakoś specjalnie nie dziwi. Koniec roku z reguły ma tendencję do bycia bardziej pracowitym. No dla mnie na pewno, tak. W aspekcie finansowym tutaj zmiana taka dość chyba pozytywna, mam wrażenie, bo as denarów jej towarzyszy. Plany, przedsięwzięcia sprawdzimy jeszcze, co karty powiedzą, potem zapytamy o waszych bliskich, o miłość też zapytamy. Zapytamy o wasze zdrowie, panny, więc zostańcie do końca. Jeżeli uznacie to czytanie za pomocne, zostawcie lajka, rozważcie subskrypcję, moi drodzy, i patrzymy, co się dzieje. Tak jak mówiłem, w tych kwestiach obowiązkowych, takich, które musimy sobie z nimi radzić, tak? Moje drogie panny, dziesiątka buław oznacza, że troszkę więcej tej pracy, tak? Więcej tych rzeczy, które mamy do zrobienia, wy macie do zrobienia. Ja z panną jednak nie mam specjalnie wiele do wspólnego astrologicznie, ale moi drodzy, dziesiątka buław mówi o tym, że te rzeczy, które będziecie robili, a ich, tak jak mówiłem, będzie więcej, może w pracy jest więcej czego? Pracy. <laughs> O, zaskakujące, nie? Czego może być więcej w pracy? To może być także poza, wiecie, święta idą, może organizujecie akurat, albo wiecie, przygotowujecie się do wyjazdu jakiegoś na koniec roku. Ta dziesiątka buław mówi, że ta praca, którą włożycie, tą energię, którą poświęcicie na to, ona będzie przynosiła pozytywne rezultaty, tak? Czyli to nie jest wyrzucone w błoto, to nie jest tak, że to jest tylko większa ilość pracy dla większej ilości pracy. Szczególnie jest to tutaj podkreślone, bo mamy dziewiątkę denarów i mamy szóstkę buław, czyli moje drogie panny, po pierwsze, coś Wam się uda w tym aspekcie i to się uda tak znacząco, nawet szóstka buław mówi o zwycięstwie, o triumfie, a dziewiątka denarów mówi o tym, że będzie przynosiło to więcej, tak? Ale więcej w tym dobrym sensie, czyli będziecie mieli teraz na przykład pewność, prowadząc działalność swoją własną, że tych klientów jest więcej, tak? I dobrze tutaj wywiązaliście się z swoich poprzednich zleceń, to teraz wiadomo, że troszkę jest krok dalej w dobrym kierunku. Dziewiątka denarów mówi też, że lepiej się czujemy w tym danym miejscu, pewniej się czujemy, Że teraz właśnie nadchodzi powolutku ten spokój, że nie będzie nam niczego brakowało, tak? To jest także karta wzrostu. No, jak już mówiłem, jeżeli jest czegoś więcej, mamy większą pewność, mamy większe poczucie bezpieczeństwa, to także jest to wzrost, nie? No bo jest tego, wypracowaliśmy sobie pozycję i ogólnie czujemy się lepiej. Moi drodzy, jeżeli chodzi o takie rzeczy poza także pracą, dziewiątka denarów mówi o tym, że po prostu zrobicie wszystko to, co sobie postawiliście jako zadanie, jako cel do zrobienia. No właśnie, jeżeli prowadzicie tutaj, akurat będziecie odpalać w tym roku może pierwszy raz święta u Was w domu, najwyraźniej ogarniecie wszystko tak, jakbyście chcieli. Kwestie finansowe. Mamy spokój, tak? Czwórka mieczy wskazuje na to, że nie ma tutaj specjalnie rzeczy, które by Was zaskoczyły, miałyby Was, nie wiem, właśnie obarczyć jakimiś dodatkowymi kosztami, miałyby jakoś wiele, wiele zmienić w Waszych planach fiskalnych na ten czas. Jak to zabrzmiało, nie? Prawie jak budżet tutaj narodowy byśmy ustawiali. <clears throat> Ale moi drodzy, no wiecie, no, organizując naszej rodziny albo samego siebie, finanse, no to też tu planujemy budżet. Jest to bardzo podobne, tylko że troszkę na inną skalę. Moi drodzy, oprócz jednej rzeczy będzie całkowicie spokój. Mamy kartę śmierci i asa denarów, czyli w jeden aspekt obrodzi troszkę lepiej. Tak? Jedna rzecz się zmieni, że zacznie teraz może przynosić jakieś korzyści. Może coś, co w ogóle nie przynosiło, teraz akurat właśnie przyniesie. Nie wiem, może nie dospodziewaliście się specjalnie premii w tym roku, a tutaj dostaniecie. Może jakaś inwestycja powolutku zaczyna na siebie zarabiać, się spłacać. Może, moi drodzy, właśnie teraz jakiś kredyt jest trochę tańszy, tak? Rata jakiegoś kredytu, albo w ogóle już może teraz dochodzicie do czasu, kiedy spłacacie ten kredyt. No taka zmiana na lepsze, ale przy asie denarów, okej, bo żeby nie było, że ja tutaj tylko wam kadzę i mówię same superlatywy, a z denarów sprowadza to troszkę na ziemię, to jest taki realistyczny zysk, tak? To jest takie coś, co no nie jest, wiecie, wielkim strzałem w dziesiątkę, wygraną w totkę, ani nic takiego. To jest to, że sytuacja no taka, jaka mogłaby być, pozytywna, wiecie, faktycznie taką jest, nie? Że jest to zdecydowanie w realiach tych osadzone naszych, w których się Żadna magia tutaj nie ma nic do rzeczy, ani jakiś super mega magiczny fart. To jest wszystko wypracowane, to jest wszystko takie realistyczne. Jeżeli chodzi o plany przedsięwzięcia wasze, moje drogie panny, tutaj po pierwsze <clears throat> też widzę stosunkowo spokój. Ogólnie panny widzę, że raczej okej, będziecie pewnie skupieni na tym aspekcie może bardziej. Karta umiarkowania wskazuje na to, że na jakichś specjalnych, nowych planów ja bym się nie spodziewał w grudniu za bardzo. Niczego, co by tam, wiecie, szalonego wam strzeliło do głowy albo komuś, ktoś wam to proponował, czy coś takiego. A z tymi rzeczami, które macie zaplanowane, sytuacja będzie szła tak, jak powinna. Tak? Karta umiarkowania to jest karta, która mówi, że idą rzeczy tak, jak powinny iść, nie? <clears throat> W tym umiarkowanym tempie, ale do przodu. Poza jedną kwestią, która ta jedna kwestia, moi drodzy, okej, może to też w sumie się jakoś aż tak nie kłóci, bo może to też będzie szło tak, jak powinno iść, ale tu karty wskazują na to, że pewien aspekt, pewna rzecz się zmieni w trakcie i wy nie do końca będziecie może wiedzieli, co z tym fantem zrobić, dlaczego tak się dzieje, czy ta zmiana jest konieczna i tak dalej. Załóżmy, że właśnie miało być, no wiecie, grudzień, no to mamy święta, są te rzeczy takie też wokół tych świąt, potem Sylwester jest zaraz, nie? I ogólnie macie jakieś wyobrażenie tego, jak to ma wyglądać, może już jakieś wstępne ustalenia zostały poczynione, ale potem rozmawiając z żoną, mężem, z rodzinką i tak dalej, ten plan się zmienia. Tak dość znacząco się zmienia, tak do tego stopnia, że wy może będziecie mieli takie poczucie, że tracicie kontrolę nad tym, może jesteście trochę control freakami i byście chcieli wszystko tu trzymać za wszasz, nie? I nie, tylko tak jak ja chcę. No, mam nadzieję, panny, że tak nie macie. <laughs> To takie czasami potrafi być problematyczne. Chyba najbardziej problematyczne dla tego, kto jest takim freakiem. Ale moi drodzy, tu ważne jest, żeby dać się temu ponieść, żeby nie zwalczać tego jakoś specjalnie, tak? Jeżeli ktoś tam sugeruje, a wiesz co, a może byśmy to przełożyli na następny dzień, a wy tego pierwszego dnia do nas przyjedziecie, bo coś tam, bo coś tam.
To powiedzcie, okej, dobra, ja się zgadzam, a nie, że nie, przecież umawialiśmy się na tego konkretnego dnia, ma być dokładnie tak, jak było powiedziane. Trzeba być elastycznym, tak? Tutaj karty właśnie to chcą przekazać i poprzez tą elastyczność tego jednego planu, który będzie się zmieniał, ewoluował, najwyraźniej on stanie się czymś lepszym, niż by był, jeżeli byście się trzymali tylko i wyłącznie właśnie twardo tego swojego podstawowego planu, jeżeli w ogóle go macie, tak? Więc tak płyńcie z nurtem, nie? Tak buchu, dajcie się ponieść, niech inni może przejmą teraz pałeczkę, wy się dostosujecie. Moje drogie panny, w kwestiach osobistych już bardziej, co tu karty mówią? Najpierw kontakt z bliskimi, rodziną, bardzo widzę, że taki nagradzający, taki, który wam przyniesie dużo dobrego. O, no dobra, no to tutaj mówiłem o dobrych rzeczach, tutaj też będę musiał mówić o dobrych rzeczach. Znowu ktoś mi tutaj kiedyś zarzucił, że ja tylko tutaj dobre rzeczy mówię. No nie, jeżeli coś się złego pojawia, to ja o tym wspominam, <clears throat> moi drodzy, ale no tutaj nie ma co się specjalnie kłócić z kartami. Jeżeli chodzi o aspekt osobisty z tymi bliskimi waszymi osobami, na pewno będą pamiętne chwile. W ogóle mamy kartę kochanków, mamy asa pucharów i czwórkę buław. To w ogóle wskazuje na pamiętne chwile. Każda z tych kart, tak, po kolei mówi o troszkę innej tej pamiętnej chwili, ale nadal. Karta kochanków mówi o jakichś takich ekscytujących rzeczach, które niekoniecznie muszą się dziać u was, tak? Może ktoś z waszych bliskich będzie przeżywał troszkę bardziej ekscytujące chwile, a wy tak wiecie, z popcornem tam będziecie siedzieć, o jak mu pójdzie, nie? No kolejne, dowiedzcie się w kolejnym odcinku Esmeraldy, może akurat macie przyjaciółkę Esmeraldę, nie? <laughs> Jakąś, <clears throat> albo jakąś inną Emanuel, czy jakie tam były, tam wiecie, zbuntowane anioły i tak dalej. Może jakiegoś właśnie zbuntowanego anioła macie i tam przeżywany jest jakiś drama jakaś, ale jeżeli tak, na to wychodzi, że chyba dobrze ona się będzie kończyła, będzie szczęśliwy, happy end i no i tyle. A wy będziecie w to wszystko, będzie się to rozgrywało na waszych oczach i w sumie będzie was cieszyło. A z pucharów mówi o tym, że jakaś rzecz, na której wam bardzo zależy między wami a waszymi bliskimi, że pójdzie dobrze. To znaczy, że może będziecie jakoś tak naprawdę fajne chwile spędzali z tym swoim przyjacielem, przyjaciółką, może z mamą tutaj spędzicie naprawdę jakieś ciekawe, ciepłe momenty, takie rozmowy właśnie na takim, no wiecie, emocjonalnym poziomie, może się dowiecie czegoś tak, że no Tego typu ciepłe, jak to tak trochę dziwnie brzmi, nie? Ja nie mówię jak ciepłe kluchy w żadnym wypadku, takie naprawdę, wiecie, dotykające was wewnętrznie chwile, wzruszenia może nawet takiego pewnego, a z pucharów mówi, że to będzie bardzo dla was osobiście ważne, nie? To może być dla was bardzo osobiście ważne, więc as pucharów na pewno wskazuje na taką rzecz, którą może niekoniecznie potem będziecie chcieli się dzielić, bo to taka pamiątka, wspomnienie, które dla was jest istotne. A czwórka buław mówi po prostu o świętowaniu i takim skondensowanym szczęściu w pewnym momencie. Nie wiem, może w ogóle dzieje się jakaś rzecz wśród waszej rodzinki, którą naprawdę warto świętować. Może jakieś narodziny albo, nie wiem, wesele. Niektórzy robią, uprawiają, wyrządzają, wyprawiają, <laughs> chciałem powiedzieć, uprawiają, wyrządzają, a tak naprawdę chodzi o wyprawianie wesela. Wiem, że tak się dzieje. Sam znam kilka osób, które w Sylwestra śluby brały. Podejrzewam, że może wtedy nie było weselicha, ale no tak czy siak jakieś cieszenie się z tego tytułu może nastąpić. Moje drogie panny, jeżeli chodzi o aspekt miłosny, uczuciowy, jeżeli jesteście w związku, no tu są dwie rzeczy, które się mocno tutaj wyróżniają. Królowa Denarów z tych takich, no nie powiem nudniejszych, tak? Królowa Denarów wskazuje na to, że będziecie mogli naprawdę tak czuć się bezpiecznie i pewnie przy swoim partnerze, partnerce. Tutaj teraz interpretujemy dla osób, które są w związku, będziemy także to interpretować dla osób, które są singlami. Więc Królowa Denarów mówi o takim, no takim właśnie poczuciu takiego jakby takiej siatki bezpieczeństwa, tak? Że wasz partner, partnerka otacza was taką siatką bezpieczeństwa, że w razie czego wiecie, że zawsze was tam wesprze, zawsze wam jakoś pomoże i tak dalej. Ale o wiele ciekawszym elementem jest ta dziewiątka pucharów i karta świata. Czyli wydarzy się coś naprawdę wyjątkowego, na co wy liczycie. Tak? Wy liczycie, że coś takiego się przydarzy, że coś takiego będzie miało miejsce między wami, może jakiś pamiętny naprawdę Sylwester, może jakiś wieczór, który razem spędzicie, może gdzieś wyjazd, czy coś takiego. Wy liczycie na to, że będzie dokładnie tak jak z bajki i bardzo możliwe, że będzie jak z bajki. Świat jest wyjątkowo pozytywną kartą, to jest karta tak holistycznie pozytywna, ja często mówię o tym w taki sposób, to znaczy, że na każdym poziomie tego wydarzenia, tej rzeczy, której się świat tyczy, jest dobrze, nie można by było tego ulepszyć. No okej, znam Każdy zna osoby i pewnie każdy też ma troszkę może bujniejszą wyobraźnię. Zawsze mogło być lepiej, zawsze mogły być jakieś piękne tutaj wróżki latające, przyjechać można by było na jednorożcu i w ogóle zachód słońca do tego byłby jednocześnie i zachód, i wschód słońca, kiedy jesteście na tej randce. <laughs> Nie wiem, może tak zrobicie, chociaż w grudniu to podejrzewam, że nie byłoby aż tak przyjemne. Moi drodzy, ale no, zawsze może być lepiej, ale tutaj tak też w ramach realnego świata, w którym istniejemy, sądzicie, że no, było idealnie tak, jak powinno być. Więc no właśnie, jakaś bardzo udana randka, bardzo udany wieczór, nie wiem, może właśnie ten Sylwester z marzeń, nie tylko z dwójką, <laughs> i Sylwester Stallone z dwoma zębami tylko, czy Sylwester z dwójką. No dobra, taka głupia dygresja. Moje drogie panny, jeżeli jesteście singlami, to <clears throat> moi drodzy, tutaj w taki troszkę niespodziewany sposób, i to ta królowa denarów o tym wskazuje, no, niespodziewanie faktycznie może się pojawić ktoś, kto was zmiecie z nóg. Tak? I co to oznacza, że tak niespodziewanie, a jednak, że na to będziecie liczyli? To będą takie sytuacje, jeżeli załóżmy chodzicie na randki, tak? I w grudniu no, umawiacie się z kimś na takie spotkanie, fajnie się w sumie pisuje, ale tutaj ta królowa denarów wskazuje na to, że tak w sumie to okej, pójdę się tej kawy napić, ale no nie mam jakichś największych na świecie tutaj nadziei, tych realistycznych nadziei. No wewnętrznie nadzieja taka romantyczna tam faktycznie siedzi, ale ją wiecie, tak troszkę tłamsimy, nie? Ta królowa denarów mówi, że nie, nie zapalaj się, pewnie będzie jakoś, nie? A tutaj faktycznie no jednak to życzenie zostanie spełnione i akurat ten ktoś, z kim się spotykacie na tą randkę, będzie no kimś, kto naprawdę będzie godny tego zainteresowania. I też jeszcze, skoro to jest karta świata, to będzie jeszcze tam, wiecie, jakiś dalszy rozwój tej sytuacji. Jeszcze w grudniu coś poważniejszego może się tutaj rozwijać. Moi drodzy, może też idziecie na jakąś imprezę i okej, tam nie spodziewacie się, tak jak znowu tutaj ta królowa denarów, to wy tak troszkę tonujecie ten swój entuzjazm, a jednak faktycznie na tej imprezie ktoś taki super się trafi. To są tego typu sytuacje, panny, i wam jak najbardziej czegoś takiego życzę, żeby się przydarzyło. Więc w aspekcie Tym materialnym tak spokojnie, tak, ale osobiście to będzie bardzo ważny dla Was miesiąc, podejrzewam, Panny. Dobrze, zobaczmy, co tutaj karty chcą powiedzieć o kwestiach samopoczucia zdrowia. I tu mamy piąteczkę mieczy, czyli no, będzie moment, w którym będziecie czuli się gorzej. Mamy ewentualną przeszkodę, okej, pustelnik, ciekawa bardzo uwaga kart. Mamy kartę Księżyca jako dobrą rzecz, która idzie w Waszą stronę i radę kart dziesiątkę denarów. Piątka mieczy, zacznijmy od tego, może być właśnie taki czas, kiedy no, kilka dni będziecie czuli się gorzej. Jakieś przeziębienie, jakieś tam problemy z brzusiem, tak? Piątka mieczy często wskazuje na to, że to nie jest niczyja wina. To nie jest spowodowane tym, że ktoś was tam na siłę zaraził czy coś takiego. No czasami, wiecie, chodzimy jednak, spotykamy się z ludźmi, może gdzieś nam coś złapać, pogoda jest jaka jest, grudzień może być zimniejszy, czy też bardziej niezdecydowany, tak, bo jeżeli jest po prostu zimny, to z reguły wtedy się lepiej ubieramy, a jak jest taki, że nie do końca wiadomo, to wtedy może być z tym jakiś mały problem. Piątka mieczy wskazuje na to, że właśnie no, kilka takich dni podejrzewam, że możecie czuć się gorzej, nie? Moi drodzy, karta pustelnika jako ewentualna przeszkoda to jest karta, która wskazuje, że bycie takim odludkiem, tak, wstrzymywanie się w tym czasie od kontaktu z innymi może być dla Was problematyczne. Z drugiej strony karta pustelnika może wskazywać także, że wasza wiedza na jakiś temat, a raczej wasze przekonanie, bo to nie jest wiedza, bo to jest fałszywa wiedza, tak? Wasze przekonanie na jakiś temat może być błędne. I tutaj bym widział to, wiecie, to się może przenikać, te dwa aspekty mogą się przenikać. Może wasze tu przekonanie, jak powinno się tą rzecz zrobić, tak, jest nie najlepszym tym rozwiązaniem i faktycznie tu karty sugerowały, żeby pozwolić się temu rozwijać, żeby pozwolić temu się ewoluować, tak? Może też to właśnie mówi być mowa o tym, żebyście brali udział w tych takich wydarzeniach, bo ciekawe rzeczy mogą się tutaj dziać. Księżyc jako dobra rzecz, która idzie w waszą stronę, czyli moi drodzy, jeżeli macie w ogóle jakieś bardzo dobre przeczucie, tak? Jeżeli macie jakieś bardzo dobre przeczucia, to ono prawdopodobnie się ziści, ale jeżeli nie, to znaczy, że wasza intuicja wam w czymś pomoże, więc słuchajcie się tej intuicji. I dziesiątka denarów jako rada kart, skupcie się na bliskich, na rodzinie. No tutaj warto będzie się na nich skupiać, warto będzie spędzić ten czas faktycznie. No i to jest też taka właśnie kontrrada do tego pustelnika, który Mówi o właśnie takiej chęci zamknięcia się może na cztery spusty. Ja wiem, że czasami święta są takie, ten okres świąteczny jest taki przytłaczający i może najlepiej byśmy się zamknęli w naszej pustelni. Tutaj no jednak karty to odradzają. Tak? Więc moje drogie panny, no życzę Wam naprawdę super grudnia. Tutaj w tej kwestiach osobistych sądzę, że będzie to bardzo ciekawy czas i oby taki właśnie był, a także mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!